Nie włączaj może na razie, bo to wiesz, próba.
Włącz sobie, bo to... Nie, włącz sobie właśnie, bo to z góry jakieś problemy. Bo potem będzie ci ciężko w ogóle. I zobaczysz, jak się ostrość ustawia.
Właśnie patrzę, że jest nisko tak. Znajdujemy się w Judei. Tu odnalazłam znanego biznesmena Tobiasza Pieniążkowskiego, który kilka miesięcy temu spotkał się z Jezusem. Panie Tobiaszu, proszę powiedzieć, jak wyglądało to spotkanie?
Prawdę powiedziawszy, ale właśnie chciałem zdjąć.
Prawdę powiedziawszy, to ja. Ja odnalazłem Jezusa. Wiele słyszałem o tym mędrcu z Nazaretu, dlatego postanowiłem udać się do niego i dopytać o kilka ważnych dla mnie spraw. Bo jak zapewne pani wiadomo, prawdziwy biznesmen powinien być przede wszystkim przewidujący.
Jaką odpowiedź pan usłyszał?
Szczerze mówiąc, to byłem zawiedziony. Myślałem, że może każe zachować mi przykazania, może każe mniej pracować, więcej czasu spędzać z rodziną, a on to skandal. Wie pani, co mi powiedział? Że prędzej wielbłąd... Nie, to nie to mi powiedział. A, żebym cały swój majątek rozdał ubogim. Rozumie pani? Że wszystko, co mam, co zdobyłem swoją ciężką pracą, mam oddać jakimś leniom, którym robić się nie chce.
Opinał, znaczy wiesz,
Jak skończyło się to spotkanie?
Jak? Proszę pani. Dlatego Jezusa człowiek, który się czegoś dorobił, to jest po prostu przegrany. On nie szanuje ludzkiej pracy. Wie pani, co jeszcze od niego usłyszałem? Że prędzej wielbłąd przejdzie przez ucho igielne, no niż bogaty wejdzie do Królestwa Niebieskiego. To jest po prostu jakaś paranoja! Nie chciałem tego więcej słuchać.
Raz.
Tym bardziej, że tego samego dnia miałem do podpisania ważny kontrakt na 2 miliony euro.
Raz, dwa, raz, raz, jeden, raz.
Dzięki Bogu wszystko skończyło się dobrze. Moje konto w banku powiększyło się, a ja nie chcę więcej znać tego oszusta.
Dziękuję za rozmowę. Z Judei dla wiadomości Aleksandra Bugaj.
Raz, dwa, raz, raz, jeden, raz. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, raz, jeden, raz. Samo?
Chyba dobrze będzie.
jest taki trochę bardziej wyrazisty, mam wrażenie. A może dlatego, że podświadomie już pracuję nad tym, że to jest beta.
No to dobrze.
Witam Państwa z Magdali. Obok mnie siedzi znana tutejszym mieszkańcom Magdalena, która twierdzi, że spotkała Jezusa. Pani Magdaleno, czy bardzo się pani bała, gdy stanęła oko w oko z tak groźnym przestępcą?
Bałam się, ale nie jego. To było. Czyli?
La la la.
Dla mnie to nie jest żaden przestępca. To Boży Syn, który jest miłością.
Dziękuję za rozmowę. Z Magdali dla wiadomości Piotr Bromka.
Daj mi
Ja powiedziałem, gdzie macie patrzeć. Mówisz to tutaj, ale patrzysz tam.
Właśnie zakończył się proces w sprawie Jezusa. Właśnie zakończył się proces w sprawie Jezusa H. przed Ponckim Piłatem.
Patrz, jak tu jest ten, to patrzysz teraz na ten statyw, tak? Z tymi światłami. I mniej więcej jesteś zwrócony po prostu, ale nie patrzcie się centralnie, bo brzydko to wygląda. Gdzieś tam jesteście ustawieni, to wam ma tylko pomagać.
Jak ja będę machacie tam?
Nie, tu machacie. Wy tu machacie, ale Krzysiu mówi generalnie do ludzi też, nie? Ale to jest takie tylko sprytne, że wy machacie do kamery. No.
Witam Państwa spod Góry Błogosławieństw. Witam Państwa spod Góry Błogosławieństw. To miejsce było świadkiem spotkania Jezusa z dużą grupą ludzi. Niektórzy z nich są tu dzisiaj ze mną, by opowiedzieć o tym spotkaniu. O czym właściwie mówił do was Jezus?
Mówił, że... Mówił, po czym poznać tych, którzy idą do prawdziwego nieba.
A po czym według Jezusa można ich poznać?
Posuń się, Panno! Po tym, że są ubodzy i że pieniędzy i skarbów nie mają w bankach i skrytkach, tylko u Boga wszystko mają. To, co komuś dali albo podzielili się.
Po tym, że są cisi, że nikogo nie zagłuszają krzykiem ja, mnie, o mnie, a słuchają tylko tych, co proszą oczami lub nieśmiałym szeptem.
Po tym, że płaczą łzami współczującymi za krzywdę komuś wyrządzoną, serce ze złości obmywającymi.
I to są...
I po tym, że no.
Okej.
I po tym, że czyste serca mają, w których dobroć, radość i pokój i w Panu Bogu się przeglądają.
I to są dla Jezusa najlepsi kandydaci do nieba.
Tak, bo właśnie oni są błogosławieni, czyli szczęśliwi.
Dziękuję. Dla Państwa spod Góry Błogosławieństw Krzysztof Pękala.
To już zaraz zaczęli,
Andrzej, weź się tak i wyjdź poszedł Kingę. Ej!
Jesteśmy na jednym ze wzgórz Jerozolimy. Miało tu miejsce niezwykłe wydarzenie. Mieszkańcy tego miasta chcieli ogłosić Jezusa królem. Czym się kierowaliście?
<laughs> Byłby dobrym królem. <laughs> Przepraszam. Tak. Byłby dobrym królem. On przecież umie rozmnażać chleb i ryby. Za jego panowania nie byłoby głodnych. A to przecież najważniejsze.
W dodatku opowiada takie piękne historie. Mnie najbardziej podobała się o synu marnotrawnym. Taki król jest lepszy od telewizji.
I zna się na łowieniu ryb. Sama widziałam, jak pokazywał rybakom miejsce, z którego wyłowili tysiące ryb. W dodatku nie trwało to dłużej niż chwilę.
Jak zdążyli się Państwo zorientować, tutejsi mieszkańcy są zgodni. Chcą, aby Jezus został ich królem. My jednak poczekajmy na dalszy rozwój wydarzeń.
A dlaczego? A to Piotrek teraz.
Raz, raz. Jest. Dobra. Relacja na żywo z Jerozolimy. Miało tu miejsce bezprecedensowe wydarzenie.
A ja? Panie, dla Państwa, dla wiadomości, Krzysztof Pękala. A co z tym?
Poczekaj, teraz daj mi jeszcze z Monią, dobra? Co z tym? To trzeba założyć przed samą scenką. Wziąć od księdza mikrofon i przed samą scenką założyć.
To musi leżeć tu.
Ty, a weź do niego gadaj, co?
Raz, dwa, raz, raz, jeden. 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 Raz, dwa, raz, raz, jeden.
Dzięki, dzięki, działa.
Jeszcze ten drugi sprawdzę. Raz, dwa, raz, raz, jeden. Raz, dwa, raz, raz, jeden.
Jan, dziękuję.
Raz, dwa, trzy, raz, raz, jestem. Panie, panie, raz, raz, hej, hej. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, hej. Jeszcze raz. Stamtąd, stamtąd.
Skąd klikasz? Skąd klikasz?
Dobra. Czyli, Monisiu, ja siadam, tak? I ty sobie wchodzisz. A Piotrek, ty jeszcze nie masz, nie? Dobra. Zobacz, jak to wygląda. Albo przed. O, Monia! Cześć! Minęło sporo czasu od naszego ostatniego spotkania.
Tak wiem, ale nie spodziewałam się, że się spotkamy.
Co tak śmierdzi? Śmierdzi coś.
Nie, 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 nie.
Czujesz to?
Nie.
Nic nie czujesz?
Nie. Ojejku, to moje śmieci. Strasznie się tego wstydzę.
Śmieci. Rozumiem. To z tego powodu mnie unikasz.
Unikam cię? Nie, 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 coś ty po prostu, wiesz, no, nie widzieliśmy się przez dłuższy czas i to tak ciężko jest. Dobrze, po prostu nie chcę się do ciebie zbliżać, żebyś nie musiał czuć tego nieprzyjemnego zapachu.
Ale słuchaj, to nie problem. Daj, zabiorę je od ciebie.
Nie, no coś ty, to są moje śmieci, to ja je wyprodukowałam i to ja je będę dźwigać.
Ale to jest moja praca, Moniko.
No tak, <laughs> masz rację.
Zabieram ludziom śmieci. To jest właśnie to, czym się zajmuję.
Słuchaj, ja pójdę do domu, opróżnię ten worek trochę i wrócę później, dobrze?
Ale nie musisz tego robić, Moniko. No daj, zabiorę je od ciebie, żebyś nie musiała przejmować się ich ciężarem. No już. Oddaj mi to. No puść. No. I jak się teraz czujesz?
Ale dziwnie.
Dziwnie.
A, to niesamowite. Ja nigdy wcześniej się tak nie czułam. To jest takie...
Uczucie braku śmieci.
Ale to najdziwniejsze uczucie, jakiego kiedykolwiek doznałam. Czuję się, jakby mi czegoś brakowało.
Przyzwyczajaj się, bo od teraz jesteś wolna.
Tak. Jestem wolna.
Wolna. Dlaczego odchodzisz?
No, poczekaj, muszę zabrać tylko jedną rzecz.
Tylko nie otwieraj tego worka, proszę cię.
Jezu, ale naprawdę bardzo ci dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Jestem ci strasznie wdzięczna, naprawdę.
Dlaczego tak mówisz?
Co?
Posłuchaj, zabiorę to od ciebie, ale to musi wrócić z powrotem do worka.
Ale naprawdę wszystko jest w porządku, zrozum. To jest moje, to jest część mnie i ja muszę zatrzymać chociaż to.
Nie, to wcale nie jest w porządku. Pozwól mi zabrać to ze sobą, tylko odłóż to do worka.
Jezu, ale ja muszę sobie przypominać, żeby nie produkować więcej śmieci.
Ale to ja jestem od tego, żeby ci przypominać, żebyś nie produkowała więcej śmieci. No chodź. Będziemy działać wspólnie. Tylko mi na to pozwól. Czekaj, tylko.
No wiem, ale zrozum, ja mam wrażenie, że ciągle cię zawodzę. Ja powinnam być w zupełnie innym miejscu.
Poczekaj, poczekaj, Monia. Jedna kwestia. Musimy wylądować tutaj. Ja może je odłożę po prostu trochę dalej. Bo ty potem je z powrotem do worka odrzuć. No to będzie dobrze. Tu odłożę. Nie na środku centralnie. Tu, żebyś ty... Ja dojdę wtedy tutaj. Okej? I ty tu upadniesz. <clears throat>
No to weź. Cześć. No wiem, ale zrozum, ja mam wrażenie, że powinnam być w zupełnie innym miejscu. Ja ciągle cię zawodzę, nieustannie robię coś źle.
Nie, to musisz dać. Ja nie mogę zrobić ruchu. Wiesz co? Tu złap. O. Jedyną rzeczą, która mnie boli, jest to, że znowu zabierasz swoje śmieci. Posłuchaj. Zajmowałem się śmieciami, zanim zostałaś stworzona. Nie widzisz, co się dzieje? Zawsze, kiedy zabieram od ciebie śmieci, ty wracasz po następny kawałek. Im więcej tych kawałków uzbierasz, tym jest to dla ciebie cięższe i tym bardziej.